Lecimy tutaj. Gramy dalej.
Całe łapy se pokaleczyłam nożycami.
To też bym zostawił. To bym zostawił. To bym zostawił i to bym zostawił. Tu też bym zostawił tylko trochę. Tego nie używam wcale. Ale to też filtry, sortowanie według ciężaru. To nie ma żadnego ciężaru. Tutaj są rzeczy ciężkie. Też ciężaru nie ma, tu nie ma ciężaru. I tu według ciężaru. Ważą coś. Ja wiedziałem. To jest nie tak z tymi maskami. <laughs> Dlaczego ja ich nie mogę stąd ściągnąć? One też ważą coś. A tu nic nic nie waży. I właśnie coś zobaczyłem. Tutaj. I zniknęło mi teraz z oczu. O to.
Żeby to nie było cały czas w ekwipunku. Czy ja mam jeszcze jakieś miejsce na miecze? Może u góry coś jest? U góry chyba sypialnia dla gości, nie? Zabytkowa elfia tarcza nawet, ty. A ten miecz, zabytkowy elfi miecz, czy my sobie go zostawimy? No mam tych mieczy, chciałbym je gdzieś poustawiać, ale nie wiem gdzie. No trudno, na razie schowamy. Ej ty, a może tu jest? Statuetka, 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 a na miecz nie ma nic. Dobra, to koniec końców zostawiamy go tu. I całą resztę przedmiotów też. Właśnie, jeszcze miałem do niej pójść. Dobra, to teraz oficjalnie zaczynamy. Czy robimy leże bestii? Nie wiem. Na razie porozmawiamy z Marlenką. Hej, Marlenka.
Jak ja ci się odwdzięczę, Wiedźminie?
Nie oczekuję wdzięczności. Mam nadzieję, że czujesz się już lepiej.
O tak! Dzięki opiece Barnaby Bazylego szybko wracam do zdrowia.
Dużo wycierpiałaś. Dobrze, że mogłem ci pomóc.
Tak, setki lat cierpienia. Wiesz, co było gorsze od głodu? Obserwowanie, jak moi bliscy, moje dzieci starzeją się i umierają. W tej chwili moja rodzina już nie istnieje. Ostatni przodkowie odeszli kilkadziesiąt lat temu. Nie mam dokąd pójść.
To duży dom. Spore obejście. Możesz tu zostać.
Naprawdę?
Nie chciałabym nadużywać twojej gościnności, chociaż po tym wszystkim, co wycierpiałam, po latach głodu mam tylko jedno marzenie.
Tak?
Móc wreszcie gotować strawę, którą da się przełknąć. Delektować się smakami i zapachami przypraw. Zasiadać z innymi do wspólnego stołu.
Jeśli właśnie o tym marzysz, to nie widzę problemu. Mogłabyś pomagać Barnabie Bazylemu w kuchni. Jadłaś jego obiady, więc wiesz, że do kulinarnych wirtuozów nie należy.
Nic nie uczyni mnie szczęśliwszą, dziękuję.
To ja dziękuję. Temu domowi przyda się kobieca ręka.
Jest jeszcze coś, o czym chcę ci powiedzieć. Wiele lat temu mój ojciec zbierał kosztowności na mój posag. Jednak nie zdążyłam wyjść za mąż. Mnie te precjoza już się nie przydadzą, ale dla ciebie... Cóż, niech będą wyrazem mojej wdzięczności. Gdybyś zechciał je znaleźć, musisz iść do mojego starego domu, do Tastamary. Posag jest ukryty w jednej z beczek w piwnicy. Jeśli ostukasz beczki, na pewno znajdziesz właściwą.
Tak zrobię. Dziękuję. Do zobaczenia.
Uważaj na siebie, Wiedźminie. Pamiętaj, że zawsze będzie czekała na ciebie ciepła strawa.
Marlena. Zrobimy misję z Marlenką. Ale zanim to zrobimy, idziemy tu.
Cholipcia, coś mnie rwie w kulasie.
Co to jest kulas?
Do niedawna darli ze sobą koty, a dzisiaj co?
Super łyżeczki są.
Warto się tu rozejrzeć. Pełna. No proszę. Ładne. Będzie dobrze wyglądało w domu.
No ale jak to nie mam klucza? Może ja coś nie tak przeszukałem, może tu gdzieś jakiś klucz jest dodatkowy, który pozwoli mi tam wejść. Ucho mnie swędzi, czy to może być jakaś infekcja? Stąd też nie jestem w stanie wejść do góry chyba, nie? Nie. Aj, zejść na dół nie chcemy. A może gdzieś tu jest jaskinia i od strony jaskini trzeba tam wejść? O tym nie pomyślałem. Za pierwszym razem nie pomyślałem, bo teraz to już tak... My idziemy tu, a później idziemy tu.
Stół i wino sprzyjają przyjemnej zabawie.
To nie żaden bohater, tylko rzeźnik z Blaviken.
W sumie to możemy olać tego handlarza, bo i tak nic nie mamy do handlowania. Idziemy tu zobaczyć, bo chciałem zobaczyć, czy jak ja ratowałem tych błędnych rycerzy, czy za to jakaś nagroda mi przysługuje później, czy o to biega?
Wiele o was mówią, Wiedźminie. A jeszcze.
143. Witajcie, rycerzu. Moi referenci donieśli mi już o waszych heroicznych uczynkach. Przyjmij, proszę, wynagrodzenie za swe trudy, sir.
300 tylko? Muszę go ojebać jeszcze na więcej.
Może zagramy w gwinta.
Ciekawa karta. Dobra. Okej. Karta mi żre. O, idealnie, że on spasował. Ja chciałem do tego doprowadzić. Liczyłem, że Yennefer mi jeszcze da. No ale dobra. Może być i tak. <laughs> Najlepiej.
Grajmy na początku tymi bohaterami, bo karty bohaterów nie można z nimi nic zrobić, nie? To są takie top of the top. Ja liczyłem, że on wskrzesi jakiegoś szpiega. Niestety tylko to mogę zrobić. To jest tak. 16, 26, a tu będzie 18, 23. Ideolo. Ciekawe, co on miał za karty, który nie chciał zagrać. No, dziękuję za stówkę.
Nie ma to tamto.
Nara, frajerze.
Ojej!
Na stopy proroka lepiej.
Myślę, że tutaj zostaniemy.
Ładna melodia.
Że ja? Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia i hej.